I może być tak, że jest sobie jakaś część świata, gdzie dzieci w ogóle o Panu Jezusie nie słyszeli. Jak powiedziałem na początku mszy świętej, dzisiaj jest z nami pani Magda. Chciałbym poprosić tu na środek panią Magdę. Pani Magda nie jest ani siostrą zakonną, na pewno nie jest księdzem, ale postanowiła, że będzie chciała dotrzeć właśnie do takich dzieci na przykład, które nigdy, przenigdy o Panu Jezusie nie słyszeli. Czy to jest prawda, pani Magdo?
Tak, to jest właśnie prawda, że chciałam, znaczy no wyjeżdżam właśnie do Boliwii, żeby mówić o Panu Jezusie, do dzieci przede wszystkim.
A w Boliwii, jak już wiemy, jest sobie ksiądz Wiesław, który pochodzi z naszej parafii. Na terenie naszej parafii też chodził do szkoły. Tutaj przyjmował komunię świętą, tutaj też sobie siedział w ławce, słuchał o Panu Jezusie i pomyślał, że będzie głosił Pana Jezusa tam, gdzie dzieci w ogóle o Nim nie wiedzą. I jest tak, że ludzie sobie odkrywają, że chcą pomagać w głoszeniu Ewangelii. A Boliwia to daleko czy niedaleko?
No tak patrząc na mapę, to troszeczkę daleko jest.
To tak mniej więcej jak stąd do Bolszewa czy dalej?
Nie, no troszeczkę dalej.
A ile byśmy musieli lecieć, żeby trafić do Boliwii?
No tak nawet zależy jakimi samolotami, ale tak 2 dni nawet można lecieć z przesiadkami.
2 dni. Zobaczcie, 2 dni, żeby dolecieć do Boliwii, ale tylko dlatego, że nie żeby sobie zrobić wakacje, nie żeby sobie pozwiedzać, ale po to, żeby powiedzieć innym: kocham Pana Jezusa i pokażę wam, dlaczego ta miłość jest taka ważna.
Daleko.
Patrzymy sobie na Panią Magdę i możemy się zastanawiać, skąd wiemy, że Pani Magda jest misjonarzem. Ona ma na sobie coś charakterystycznego, takiego, co dostaje to coś każdy misjonarz i wtedy wiemy, że ta osoba przyjeżdża głosić Pana Jezusa. Co Pani Magda ma takiego szczególnego?
Naszyjnik z krzyżem.
Ma taki krzyż. Zastanawialiśmy się, z jakiego drzewa ten krzyż jest zrobiony. Nie jest pomalowany. To drzewo tak wygląda. I Pani Magda, nosząc taki krzyż, będzie rozpoznawalna, że to nie jest tylko jakaś osoba, która sobie chodzi po Boliwii.
To nie jest tylko jakaś osoba, która sobie chodzi po Boliwii, ale to jest właśnie misjonarz. Tak wygląda sobie ten krzyż. Nosi się go zawsze ze sobą. Dlaczego? Żeby pokazać, że ten, kto umarł na tym krzyżu, zawsze jest w moim sercu i nie wyobrażam sobie, żeby nie opowiedzieć o nim. Taki krzyż zakłada osobie, która chce być misjonarzem, ksiądz biskup. Pani Magda dostała taki krzyż i 2 dni będzie sobie leciała do Boliwii i będzie mówić o Panu Jezusie. A gdybyśmy chcieli tak panią Magdę zapytać, co najważniejszego o Panu Jezusie można powiedzieć dzieciom, które nigdy, przenigdy nie słyszały, albo co pani Magda ma takiego już przemyślanego, że powie, na pewno to muszą dzieci w Boliwii usłyszeć. Co to by było, pani Magdo? Co najważniejszego?
No, dla mnie taką najważniejszą, myślę, takim słowem to jest to, że Pan Bóg nas kocha i jest dla nas tatusiem. To myślę, że to jest takie najważniejsze. No i przyjacielem przede wszystkim, że zawsze możemy do Niego uciekać i no, rozmawiać z Nim. To myślę, że to tak.
A tutaj z nami są dzieci, które przygotowują się do pierwszej Komunii Świętej, a jeżeli nam coś nie wyjdzie, zbroimy coś i na przykład zastanawiamy się, czy ten Pan Jezus chętnie nam wybaczy, czy nie, czy w ogóle opłaca się iść prosić o wybaczenie. I dzieci w Boliwii na przykład chcą zapytać panią Magdę, czy ten Pan Jezus zawsze wybacza. To jaka byłaby odpowiedź?
No, odpowiedź jest, że tak, że oczywiście zawsze wybacza nam.
I to sobie zapamiętajmy. Dziękujemy pani Magdzie. Można brawa dać pani Magdzie za... Pani Magda pojedzie do Boliwii. I tak jak było powiedziane, w naszej parafii dzisiaj gościmy panią Magdalenę Szumowską, misjonarkę świecką, która będzie pracować z księdzem Wiesławem w Boliwii, w parafii w Aiquile. Poprosimy o krótkie świadectwo panią Magdalenę.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tak jak już wybrzmiało, mam na imię Magda i pochodzę z diecezji łomżyńskiej. I od 14 lat jestem zaangażowana we wspólnotę Ruchu Światło Życie. I to właśnie poprzez tę wspólnotę zaangażowałam się w duszpasterstwo dzieci i młodzieży w swojej rodzinnej parafii. No i dziś jest w moim sercu pragnienie dzielenia się Ewangelią, angażując się w działalność misyjną Kościoła. No i 3 lata temu miałam taką właśnie możliwość wyjazdu na placówkę misyjną właśnie do Boliwii, do sióstr Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. No i co prawda na tamten czas dla mnie ten wyjazd to był bardziej taką przygodą, czasem takiego zwiedzania, No bo trafiła się fajna okazja, żeby wyjechać do Boliwii, więc fajnie. Ale gdzieś w przeciągu tych 2 lat od właśnie pobytu w Boliwii, w moim sercu rodziło się takie pragnienie właśnie wyjazdu akurat tam do Boliwii, właśnie do pracy misyjnej. I właśnie w maju w tym roku ukończyłam swoje 9-miesięczne przygotowanie w Centrum Formacji Misyjnej w Warszawie. Właśnie te same centrum, co ukończył ksiądz Wiesław. I w tamtą niedzielę w mojej rodzinnej parafii ksiądz biskup Janusz Stepnowski posłał mnie do pracy misyjnej właśnie w Aiquile razem z księdzem Wiesławem. I jak Państwo wiecie, modlitwa i ofiary materialne pomagają właśnie nam w działalności misyjnej i pomocy najbiedniejszej ludności i też dzieciom i młodzieży. I dzisiaj dzięki uprzejmości księdza proboszcza mam taką możliwość, żeby właśnie zebrać ofiary materialne na naszą działalność misyjną. I za każdą złożoną ofiarę z serca bardzo dziękuję i zapewniam też o codziennej modlitwie. Bóg zapłać.